Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. czternastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Cała dzisiejsza data wibruje nam w mocnej ósemce, więc jest siła i moc. I to jest, kochani, szczególny dzień, ponieważ dzisiaj mamy pełnię Księżyca w Pannie oraz krwawe zaćmienie Księżyca, które to zaćmienie rozpoczyna cykl, który składać się będzie z trzech zaćmień. Następne we wrześniu, a kolejne już w przyszłym roku. Ale dzisiaj o tej pełni Księżyca w Pannie i o krwawym zaćmieniu Księżyca, które mamy właśnie teraz. Bo pytacie mnie, co to krwawe zaćmienie oznacza i czy ono ma znaczenie. A zanim przejdę do tego krwawego zaćmienia Księżyca, opowiem parę słów o tej pełni Księżyca w Pannie. Słuchajcie, Panna to jest znak ziemski. Należy do tego trygonu ziemskiego, w którym znajduje się obok Panny byk i koziorożec, więc szczególnie te znaki zodiaku mogą na tej pełni no, bardzo intensywnie odczuwać tę pełnię. O czym, o czym mówi ta pełnia w Pannie? Ta pełnia w Pannie mówi przede wszystkim o tym, żeby zwrócić uwagę na swoje ciało, zwrócić uwagę na swoje zdrowie, zaopiekować się swoim ciałem, zaopiekować się swoim zdrowiem, coś uwolnić, coś zrzucić z siebie. Panna jest znakiem ziemskim. Panna jest też doskonałą organizatorką. Ona świetnie potrafi organizować codzienność, zarządzać tą codziennością. Panna jest bardzo pracowita, jest bardzo taka uziemiona, więc ta pełnia Księżyca w Pannie mówi też do nas, żebyśmy, wiecie, przestali żyć iluzjami, jakimiś mrzonkami, jakimiś, przestali mieć jakieś nierealne oczekiwania w stosunku do świata, do ludzi, też w stosunku do siebie, żebyśmy się urealnili, żebyśmy się ugruntowali. Panna, tak jak powiedziałam, doskonale organizuje wszystko, więc to jest świetny czas na to, żeby usiąść tak konkretnie, wiecie, z długopisem i z kartką papieru i wypisać sobie to, co planujemy, jakie mamy intencje na, na ten rok, co chcemy konkretnie zrobić. Ale tutaj to już musi być konkret, ponieważ Panna to jest działanie, to już nie jest, wiecie, gdzieś tam Jakiś taki dyzio marzyciel, tak zwany, który gdzieś tam siedzi na łące albo na kanapie i rozkminia być albo nie być, oto jest pytanie. <laughs> Tylko panna to jest konkret, to jest działanie, to jest akcja, to jest robienie rzeczy. Więc na tej pełni jak gdyby przede wszystkim mamy się, tak jak powiedziałam, zająć swoim ciałem, swoim zdrowiem, z planowaniem rzeczy, organizacją rzeczy, bardzo konkretnymi działaniami. Również, wiecie, to jest księżyc. Pełnia księżyca w, w Pannie. Pamiętajmy o tym, że księżyc jest energią żeńską i na tej pełni możemy na przykład odczuwać takie mocne emocje związane właśnie z uwalnianiem czegoś, co nam nie służy. I wiecie, to się bardzo dobrze wpisuje w ten dziewiątkowy rok, w którym teraz jesteśmy, bo dwa tysiące dwudziesty piąty rok ma energię dziewiątki, czyli numerologicznie dwa tysiące dwudziesty piąty rok kończy coś, zakańcza, porządkuje, oczyszcza. No i taka jest też panna, że ona oczyszcza, porządkuje przestrzeń, żegna to, co jej nie służy, czyści, domyka sprawy. Natomiast jeśli chodzi o ten, o to krwawe zaćmienie księżyca, o które właśnie <laughs> mnie parę osób już zapytało, czy to coś oznacza. Tak, to w takim sensie coś może oznaczać, bo wiecie, to są takie momenty, te krwawe księżyce to są jak gdyby, to jest taki cykl odrodzenia się i śmierci. To są e, momenty głęboko transformujące. I e, jak pojawia się ten krwawy księżyc, to zaćmienie, e, to krwawe zaćmienie księżyca, to nagle mogą pojawiać się w naszej przestrzeni, w naszym życiu jakieś takie nieoczekiwane momenty. Wiecie, że nagle, na które nie jesteśmy w ogóle przygotowani. Coś nagle może nam się rozwalić w życiu. Zapewne mieliście takie momenty, każdy z, z nas to już przeżył, doświadczył tego, że nagle rozpada wam się jakaś relacja, nagle na przykład tracicie pracę, nagle tracicie zdrowie, nagle dowiadujecie się na przykład o odejściu kogoś i to przychodzi do was jak Grom z jasnego nieba, czyli w ogóle nie jesteście przygotowani na tą sytuację. To jest, wiecie, tak jak widzę teraz, jak o tym opowiadam, widzę e, kartę wieżę w tarocie, to jest ta szesnastka. Karta wieża e, pokazuje taki, taką płonącą wieżę, słuchajcie, z której ludzie wyskakują. E, I to jest coś, co po prostu przychodzi nieoczekiwanie, jak grom z jasnego nieba, ale to ma sens, to ma głębszy sens, bo to jest, tak jak powiedziałam, odrodzenie, śmierć i odrodzenie, czyli taka transformacja na bardzo, bardzo głębokim poziomie, która ma nam coś pokazać, ma nam, ma jak gdyby przyspieszyć ewolucję naszej duszy, przyspieszyć nasz wzrost duchowy. Po to są tak naprawdę te wydarzenia, te tąpnięcia w naszym życiu, te niespodziewane takie, wiecie, zwroty akcji, niekoniecznie miłe, czasami często bardzo traumatyczne. Po to, po, po co one są? Po to, żebyśmy wzrastali, żebyśmy się rozwijali i po to, żebyśmy przekro-, przekraczali jakieś takie, wiecie, nasze ograniczenia, nasze progi, bo wiadomo, że jak jest łatwo, lekko i przyjemnie, jak jesteśmy w tym takim komforcie, ciepełku, to my y, oczywiście nie chcemy nic zmieniać, no bo po co? Tak nam, do, tak nam jest tu dobrze. A tymczasem <laughs> życie bywa y, nieobliczalne czasami y, i potrafi, że tak powiem, wszechświat, jeśli na przykład za długo siedzimy w tym ciepełku, w tym dobrostanie, potrafi jak gdyby nam w cudzysłowie dowalić i pokazać, że jest coś więcej, że na przykład nie idziesz ścieżką swojej duszy, zacznij iść ścieżką twojej duszy. I wiecie, to są takie właśnie punkty zwrotne w naszym życiu. To są te skoki kwantowe. Jak na przykład, wiecie, na przykład dowiadujemy się o jakiejś chorobie nieuleczalnej i nagle zmieniamy nasze życie o sto osiemdziesiąt stopni. Albo na przykład jak dowiadujemy się, albo jak ktoś na przykład umiera, albo jak ktoś odchodzi z naszego życia, albo jak kończą się dla nas takie ważne relacje. My się, to jest dla nas bardzo trudne, ciężkie, ale dzięki temu wzrastamy, dojrzewamy i przechodzimy na wyższy poziom świadomości.
Więc o tym, o tym mówi ten krwawy księżyc. Co jeszcze chciałabym powiedzieć przy okazji tej pełni księżyca w, w Pannie? Chcę jeszcze wam, was zachęcić do tego, żebyście bardzo dbali o swoją energię, zwłaszcza w tym okresie. Pamiętajmy o tym, że nasza energia to jest największy nasz zasób. Nie dajmy się zahaczyć innym ludziom jakoś emocjonalnie. Nie wiem, gdzieś tam stojąc w kolejce, jadąc tramwajem do pracy, czy samej pracy, czy w domu. Nie dajmy się zahaczyć, odpuszczajmy, dbajmy o wysokie wibracje, kochani, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Nie dajmy się sprowokować, bo właśnie no, ta pełnia też może prowadzić do tego, że my stajemy się bardzo emocjonalni. Bo wiecie, to jest księżyc, emocje, energia żeńska, więc dbajmy o naszą emocjonalność, dobrze zarządzajmy swoimi emocjami, nie dajmy się zahaczyć, sprowokować przez innych ludzi. No i przede wszystkim wyrażajmy wdzięczność za to, co już mamy, za to, za tą całą obfitość, którą dostajemy każdego dnia. Życzę Wam pięknej pełni, pełni Księżyca w Pannie. Dbajcie o siebie, dbajcie o swoją energię, podnoście swoje wibracje. Wszystkiego najlepszego.